Kollegin Geringer de Oedenberg. Als nächstes für eine Minute Herr Kollege Ziobro.
Panie Przewodniczący, gdyby dzisiejsze poglądy na karę śmierci obowiązywały w Europie za czasów działania Trybunału Norymberskiego, żaden z sądzonych przez nich zbrodniarzy nazistowskich odpowiedzialnych za okrutną śmierć milionów niewinnych ludzi nie zostałby skazany na karę śmierci. Nie słyszałem, aby ktokolwiek w Europie wytykał niesprawiedliwe orzeczenia Trybunału, Trybunałowi Norymberskiemu. Europa coraz bardziej odchodzi od istoty kary sprawiedliwej, jaką jest proporcjonalna odpowiedź do zła wyrządzonego przez sprawcę i winy, jaką on ponosi. Kiedy mówimy o morderstwie, o zabójstwie wielu osób, na przykład w akcie terrorystycznym, czy ludobójstwie milionów ludzi, co miało miejsce przecież również w Europie, to rodzi się pytanie o karę proporcjonalną. Faktem jest, że również w Europie w środowiskach naukowych trwa jednak dyskusja na temat skuteczności w zakresie prewencyjnego oddziaływania tej kary i ochrony niewinnych ludzkich istnień. Nie to jednak jest tutaj chyba kluczowym argumentem. Europa dziś odeszła od stosowania kary śmierci. Jest to demokratyczny wybór. Chcemy dla niego szacunku, ale też powinniśmy szanować wybór innych i dlatego jestem za dyskusją na ten temat, również dyskusją ze stroną z, z ludźmi w Korei Południowej. Ale jest to demokratyczne państwo, demokratyczny kraj i demokrację. Dziękuję.
Vielen Dank, Herr Kollege Ziobro. Frau Kollegin Rosbach ist leider nicht anwesend. Wir haben damit die Redner im Namen der Fraktionen zu Wort kommen lassen. Es folgt jetzt noch Herr Kollege Migalski für eine Minute.
Oh, sorry. Sorry.